Witajcie. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak w programie do projektowania płytek drukowanych zmienić wielkość otworu. Mamy różne otwory o różnych średnicach, różnym frezem to było wiercone. Mamy różne też elementy elektroniczne o różnej grubości wyprowadzeniach i jeżeli otwór był zbyt mały, to po prostu nie dałoby się przełożyć tego elementu przez płytkę drukowaną. Widzimy, niektóre otwory są większe, niektóre są mniejsze. Teraz jak to zrobić w programie? Jestem tutaj w programie KiCad. Mam tutaj dławik i powiedzmy, że ten otwór chcę zmienić, więc lewym przyciskiem myszy wybieram, daję właściwości i tutaj mogę zmienić. Po prawej stronie w czasie rzeczywistym widzę, jak ten otwór, to pole będzie się zmieniało, więc zmieniam na 2 mm i tutaj średnica wiercenia 1,2. OK. I już widzę, że ten otwór jest większy niż ten. Całe to pole zostało zwiększone. Także dzisiaj taki krótki filmik, jak to po prostu w łatwy sposób zrobić w programie.